Siemanko, witam Was w drugim dniu yy, raportu reboundowego. Piąta czterdzieści, ja przed chwilą wstałem. Wczoraj wagi wam nie pokazywałem, pokażę wam ją dzisiaj. Odpalaj się złomie. Pyk, pyk, wchodzimy na wagę. sto jeden i trzy kilograma. No, więc tak to wygląda. Tak to, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeżeli chodzi o bęc, jak widzicie, kwestia ustawienia i światła, ale wszystko w ryzach. Więc, tak jak mówiłem, w zależności od tego, wiadomo, ile człowiek zje, ile wypije wody, ta waga trochę się waha, ale wygląda to wszystko ok. Dzisiaj rano robiłem trening klatki i pleców. Tak, klatki i pleców. Nie robiłem rano cardio, dlatego że ja ogólnie teraz w dni treningowe, kiedy robiłem nogi, nie robiłem cardio. Ale niedawno zobaczyłem materiał e, pomocnego odnośnie e, właśnie separacji nóg, dlaczego ona nie wychodzi. I tam kwestia związana właśnie z nadmierną ilością cardio, to ja doskonale o tym wiedziałem, ale jedna rzecz mnie zaciekawiła, mianowicie ta jego metoda, aby cardio, że właśnie dużo ludzi po, y, dzień po robi cardio, a w dniu treningu nóg nie robi cardio. I to jest według niego bez sensu, bo jeżeli już tyrasz te nogi, to dotyraj je do końca i daj im następny cały dzień na regenerację. W sumie, jak się zastanowiłem, to jest to w miarę logiczne, dlatego też wczoraj cardio rano robiłem, tak jak sami widzieliście, a dzisiaj cardio nie robię, dlatego trening z popołudnia, ten siłowy, przełożyłem sobie na rano, aby mieć więcej czasu po południu, bo praktycznie od tygodnia cały czas jestem troszeczkę zalatany, nie mam czasu na takie pierdoły typu posprzątanie sobie w mieszkaniu, poogarnianie takich rzeczy typowo prywatnych, dlatego, przepraszam, dlatego dzisiaj chcę to wszystko załatwić. No i co, jest godzina druga, ja na śniadanie dzisiaj zjadłem zgodnie z metodami Bena Pakulskiego, bo teraz opieram się może nie to, że sensu stricte na jego szkole, ale główne założenia jego Aktualnie testuję na tym reboundzie. Na razie się wszystko sprawdza, więc moje śniadanie dzisiaj rano to były same, samo białko, a mianowicie sto dziesięć gramów, waga po przygotowaniu, mięsa z indyka, czyli około sto trzydzieści do stu czterdziestu gramów przed przygotowaniem, oczywiście z piersi, bez tłuszczu, dlatego że zgodnie z metodami Bena, jeżeli trenujesz rano, to z rana zjedz samo białko bez węgli i bez tłuszczu, po to, aby po prostu ono nie zalegało Ci w żołądku w trakcie treningu. Dlatego poszło tylko to. Prócz tego jedynie Nutri-Greensy, te z MyProtein, czyli ten sproszkowane warzywa, bo to, to można, bo to nie zalega w żołądku, tam nie ma za bardzo błonnika, a działa to jako środek alkalizujący, więc to było to. Potem zrobiłem trening. Trening trwał mniej więcej od godziny ósmej trzydzieści do godziny dziesiątej. Przed dziesiątą skończyłem, wziąłem prysznic. Później zjadłem swój posiłek potreningowy, jak wszedłem do pracy na jedenastą. Było to dwieście gramów makaronu kukurydzianego, puszka tuńczyka z netto z promocji i trochę keczupu tego z Kotlina z mniej, z, z, ze zmniejszoną zawartością kalorii bez cukru. To było to. No i później o godzinie trzynastej zjadłem kolejny swój posiłek, znowu indyk w takiej samej ilości jak rano. Do tego sto gramów kaszy, można powiedzieć, że pięćdziesiąt gramów kaszy gryczanej i pięćdziesiąt gramów jaglanej, bo ja teraz te kasze mieszam razem. W każdym bądź razie, w każdym razie sto gramów produktu węglowodanowego z tych kasz. I prócz tego jedna cała cukinia, czyli taki posiłek jak wczoraj. Ja tak lubię, jest mi z tym wygodnie. Taki sam posiłek będzie o godzinie szesnastej, później w domu jeszcze jeden około dziewiętnastej. I kolacja, no to została mi jeszcze wątroba cielęca, więc jakoś ją tam wykorzystam. Coś sobie wymyślę z nią na szybko. No i to było wszystko. Dzisiaj już nie będę więcej nagrywał, bo znowu gadam już cztery minuty, a filmy mają być krótkie, ale z samą merytoryką, praktycznie z jakimiś ważnymi informacjami. Więc to jest to i zapraszam Was już na kolejny dzień, czyli na jutro. Brozdro.